Oho, jakiś rave, kurwa? Poczekaj, poczekaj. Okej, czekajcie, czekajcie, bo to kurwa... Ej, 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 ej! Może to nie będzie kurwa generyczne gówno jebane. Prądu, dzięki za pięć gift subów! Shoutout! Ej, to może być kurwa spoko, poczekaj. Proszę, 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 proszę. Niech będzie...
Oczy niebieskie jak ocean.
Kurde.
Jolo
Kurde, myślałem, że wleci taki kurwa rave'owy jakiś taki synth czy coś. Ja pierdolę, jaki potencjał melodii, kurwa bro! Czemu tu nie wleciało jakieś stare, wiesz? Ja... Bourbon, dzięki za pięć gift subów. Czemu tu kurwa nie wleciało?
tu na mnie drugiej takiej nie ma. I dzisiaj bawmy się jak trzeba. Odlatuję dzisiaj, nie dzwoń, bo mam
Ej, jak stary wleciało to, na początku to, nie? A ona takie coś wypuszcza, jakieś takie grzeczne gówno, kurwa.
drugiej takiej nie ma. I dzisiaj bawmy się jak trzeba. Odlatuję dzisiaj, nie dzwoń, bo mam melanż. O, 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 o. Weź nie dzwoń do mnie dziś. O, o, o,
Jezu, jaki niewykonany, niewykorzystany potencjał w ogóle, kurwa.
o. Chodź ze mną, poczuj beat. O, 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 o. Weź nie dzwoń do mnie dziś. O, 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 o. Bo robię melanż. Nie robię,
Porobię me... O, czekaj, jest switch!
bo robię melanż. Nie robię pauz, robię tylko ciągły progres. Idę do przodu, mam do zdobycia pieniądze. Tak
W sposób... O, fa fajny ten switch ogólnie. Fa fajniejszy jest ten switch, ale... Yy, takie, takie kurwa, takie kurwa... Ta, ta, ta nawijka taka, taka... Taka jakaś taka, nie wiem. Że bez pazura trochę, nie? Że tutaj by się przydało jakoś tak, tak wiesz.
tylko ciągły progres. Idę do przodu, mam do zdobycia pieniądze. Tak dobrze
W ogóle uważam, dobra, inaczej. Yy, una, inaczej, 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 inaczej. Musi wyhodować jaja, taka prawda. Dobra, dobra, hear me out, hear me out. Może nawijać takim głosem, ale nakładasz jej w kurwę takiego glitchującego autotuna, przesterowanego, kurwa. I robisz z tego taki, kurwa, hyper, hyperpopowy wokal, kurwa. Typu... E... No Jezus, teraz mi przychodzi tylko do Grimes, ale nie wiem, czy Grimes ma taki wokal taki rozjebany, prze, przesterowany. Chyba ma, ale Zuza by musiała potwierdzić, bo ona dużo słucha. Ale rozumiecie, o co mi chodzi? Taki w chuj brudny, że ona takim wysokim tonem napierdala, ale ma taki mocno przesterowany i autotunowy głos, kurwa. E, ja pierdolę, to byłby banger, nie? I tam nie ma nikogo, kto... Czemu tam nie ma nikogo, kto mógłby takie rzeczy, kurwa, jej pokazać?
Do zdobycia pieniądze.
Crazy Oliwka, weź tą umowę, kurwa, z tą ekipą wypierdol i podpiszemy cię do Y F L i zrobimy z ciebie rejwową ćpunkę. <laughs> Jak to jest?
Tak dobrze słyszysz, Crazy Oliwka na bombie.
<laughs>
Nie oglądam się za siebie i już nie błądzę.
Bro. Raz dzięki za siedem miesięcy.
O nie, nie, o nie, nie i nie zatrzymasz mnie. Ja dzisiaj bawić się chcę, nie przejmować niczym się. Idę po swoje, a ty dalej gadaj, co tam chcesz, bo dobrze wiemy, że pięć minut moje teraz jest. Uuu, dawaj z nami, zróbmy tak, by zap...
Oh, bro.
Dobrze wiemy, że pięć minut moje teraz jest. Uuu, dawaj z nami, zróbmy tak, by zapamiętali. Uuu,
Dzięki, dzięki prądu za pięć gift subów.
płyń na fali, zrób z niczego coś, co się chwali. Uuu, aura złego w tej grze, nie ma przecież żadnych reguł.
Dobra, ale słuchać, że ona to pisała ten tekst, kurwa. Nie, niemożliwe, że ktoś inny to pisał. Oliwia, okej. Ale po, po, podejrzewam, że Antoni, bo Antoni to jest Cusco, jest po prostu wpisany pewnie, w, żeby miał te, w ZAiKS-ie. Ale widać, że to nikt nie pisał. Foxy, dzięki, dzięki jeszcze raz. Dźwięk tego jebanego łóżka skrzypiącego. Kurwa, fajny jest ten, ogólnie fajny beat, kurwa. No czemu tam na wokalu nikt się nie pobawił za bardzo?
Fali, uuu, aura złego w tej grze, nie ma przecież żadnych reguł. Wiesz co swoje, jak nie wierzą w ciebie, to dalej idź w to i się nie przejmuj.
Shoutout Cusco za ten beat, fajny jest ogólnie, tylko kurwa... Nas... Ej, Cusco, bo może ty się nią opiekujesz, jak to oglądasz. Weź jej, pokaż jej te takie ćpuńskie kurwa rzeczy różne. Właśnie, wiesz, jakieś takie, co słuchają ćpuny na rejwach i pokaż jej, jak wokal mógłby brzmieć. I może ją wtedy naprowadzisz na to, nie? <laughs>
Bo robię melanż. Oczy niebieskie jak ocean. Jolo tatu na mnie drugiej takiej.
Musisz pamiętać, że to nie jest targetowane do koneserów muzyki, tylko do mas, musi być w miarę bezpieczne. No ja wiem, ja wiem, ale kurwa, da się, moim zdaniem da się to przebalansować, stary.